Drodzy Państwo, witam serdecznie w naszym jakże gorącym dziś studio i kolejny gość, a jest nim pan doktor Leszek Sykulski, którego serdecznie, serdecznie witam.
Dzień dobry, kłaniam się.
Panie doktorze, a więc wojna. No, nowa wojna, cytując troszeczkę klasyka, nowa wojna między Pakistanem a Indiami. Najpierw po incydencie pakistańskim, militarnym, odpowiedź wojenna, odpowiedź militarna Indii, no i, no i rozgorzał ten konflikt. Proszę, proszę nam powiedzieć, jak to wygląda, czy ta wojna ma szansę, że tak powiem, rozwinąć się, stać się drugim bardzo poważnym zarzewiem wojennym, zarzewiem może jakiegoś większego konfliktu na świecie, czy to, no bo widzieliśmy, że tam dosyć śmiesznie czasami wyglądały te konflikty indyjsko-pakistańskie, no było i gorąco, ale bywało i śmiesznie na tej granicy, tam się gdzieś tam poszturchiwali. Jaka jest pana zdaniem przyszłość tej wojny? Co ona oznacza dla świata?
No tak, po tym ostatnim zamachu terrorystycznym, który obserwowaliśmy na terenie Indii, czy na terenie Kaszmiru i, na te, i podczas wizyty w Indiach wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych J D Vance'a, rzeczywiście nastąpiła kolejna już eskalacja, ale to jest eskalacja, która jest jednym z wielu konfliktów, o których pan redaktor zresztą wspomniał. Cały konflikt sięga korzeniami jeszcze do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego, czyli do rozpadu Imperium Brytyjskiego, kiedy powstawał niepodległy Pakistan, kiedy powstawały niepodległe Indie. Wiemy doskonale, że Brytyjczycy niespecjalnie przejmowali się, powiedziałbym, dbałością o szczegóły, jeśli chodzi o podział swojego imperium, domin-, swojego dominium w Indiach. Stąd nie uwzględniali wielu aspektów związanych z podziałami etnicznymi, z podziałami religijnymi, z także tymi wszystkimi kwestiami gospodarczymi związanymi, związanymi z eksploracją wód Indusu, rzeki Indus i jego dopływami. I tu jest oczywiście pies pogrzebany. Te wszystkie problemy, jeżeli chodzi o region Kaszmiru i Dżammu, wybuchały z różną częstotliwością. Natomiast warto powiedzieć, że na, w tym, w tle tego wszystkiego został zawarty traktat w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, traktat o wodach Indusu, i to jest bardzo ważny traktat, który reguluje przebieg, przebieg i eksplorację właśnie wód tej rzeki i jej dopływów, dzieli między sobą kontrolę nad tymi, nad tymi wodami. Natomiast po tym ataku terrorystycznym dwudziestego drugiego kwietnia bieżącego, bieżącego roku Indie, Indie tak naprawdę dokonały, dokonały zawieszenia tego traktatu. Zawieszenia. I to grozi tak naprawdę śmiercią głodową wielu milionom Pakistańczyków. No bo też powiedzmy sobie szczerze o tym, o tym aspekcie demograficznym. Indie to jest ponad miliard czterysta milionów ludności. Pakistan to jest grubo ponad dwieście czterdzieści milionów ludności. Oba kraje posiadają broń jądrową. Szacuje się, że oba kraje łącznie posiadają ponad trzysta głowic jądrowych. Gdyby doszło do eskalacji tego konfliktu znacznie większej niż dotychczasowe konflikty o Kaszmir, które sięgają roku, tak jak powiedziałem, tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego, no doszłoby do potężnej katastrofy humanitarnej. Mogłoby dojść do potężnej katastrofy humanitarnej. Mówi się nawet, że gdyby rozgorzała tak zwana nuklearna zima, wówczas śmierć no, groziłaby śmierć głodowa nawet dwóm miliardom ludzi w regionie w ogóle Azji, Azji Południowej, Azji Południowo-Wschodniej, no bo pytanie oczywiście, jakie byłoby skażenie radioaktywne. Stąd to ma wielkie znaczenie. Jeszcze jest jeden aspekt tego konfliktu bardzo istotny, a mianowicie Stany Zjednoczone bardzo zacieśniają relacje z Indiami, natomiast Pakistan jest strategicznym partnerem Chińskiej Republiki Ludowej. Zatem grozi tutaj proxy war, czyli grozi wojna zastępcza między Stanami Zjednoczonymi a Chińską Republiką Ludową, która rozgrywałaby się rękami Hindusów i Pakistańczyków. To jest bardzo niebezpieczna sytuacja, dlatego warto śledzić ten konflikt i warto się temu bardzo, bardzo dokładnie przyglądać.
A jakie są inne zagrożenia dla Europy? Czy może nam grozić na przykład kolejna potężna, no bo mówimy tutaj o miliardzie siedmiuset milionach ludzi, potężna fala na przykład migracji, czy też może wpłynąć to, no przecież dużo produktów, które mamy na europejskim rynku, pochodzą z tamtejszych rejonów, czy to z Indii, czy to z Bangladeszu, przemysł tekstylny. Czy to może oznaczać perturbację w handlu międzynarodowym? No i po pierwsze, czy to może oznaczać tą wielką falę migracji?
No, ja myślę, że warto tutaj wspomnieć o tym, że o tej słynnej umowie emerytalnej z Indiami, o tym tak zwanej umowie o zabezpieczeniu społecznym. Tutaj mówi się o tych polskich emeryturach dla Hindusów. No i pytanie, jak w tym kontekście, bo to jest bardzo istotna sprawa. Ewidentnie z regionu Azji Południowej coraz więcej imigrantów przybywa do Polski. Zresztą jest wiele środowisk politycznych, społecznych i gospodarczych, które w Polsce mówią, że to jest dobrze dla polskiej gospodarki. Ja uważam odwrotnie. Ja uważam, że taka imigracja jest wielkim, taka imigracja do Polski jest zagrożeniem. Natomiast no, mówi się o tym, że Polska ma uposażać społecznie, uposażać emerytalnie Hindusów. No to wyobraźmy to sobie teraz sytuację, że następuje jeszcze większa eskalacja niż to, co obecnie obserwujemy. No bo na wczoraj, rozmawiamy ósmego maja, wczoraj Pakistan strącił pięć indyjskich samolotów. To nie jest jeszcze jakiś duży konflikt, to jest, można powiedzieć, na razie bardzo ograniczony konflikt, natomiast, natomiast gdyby rzeczywiście doszło do rozwinięcia się tego, tej wojny między oboma państwami, moglibyśmy się spodziewać ogromnej migracji. No tak jak powiedziałem, jak wyglądają te kwestie demograficzne. Właściwie Pakistan już dobija do dwustu pięćdziesięciu milionów ludzi, do ćwierć miliarda. Indie dobijają do półtora miliarda ludzi. No więc wyobraźmy sobie taką falę migracji, która byłaby w przypadku takiej wojny i niewątpliwie bardzo mocno osłabiłoby to już nadwątlony polski system opieki społecznej, nadwątlony wielomilionowymi, można powiedzieć, dotacjami dla obywateli Ukrainy, ale także innych państw, bo przypomnę tylko ten słynny raport Najwyższej Izby Kontroli, który wskazywał, że w minionych latach no, kilkaset tysięcy migrantów z krajów islamu przybyło do Polski. No, i, i widać, te, no, widać to na ulicach polskich miast zresztą, tę zmieniającą się strukturę etniczną państwa polskiego. Ja nie ukrywam tego, że od, od zawsze mówiłem, że jednym z największych dobrodziejstw państwa polskiego jest homogeniczność etniczna. To, czego nie miała druga Rzeczpospolita, pamiętamy, no pamięcią historyczną oczywiście, te wszystkie niesnaski, te wszystkie walki i zamachy także terrorystyczne realizo- dokonywane chociażby przez mniejszość ukraińską w okresie drugiej Rzeczypospolitej. Natomiast no, Polska po osiemdziesiątym dziewiątym roku była tym dziedzicem, spadkobiercą granic Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej i tym, co było niewątpliwie wielkim dobrodziejstwem w mojej opinii, była ta homogeniczność etniczna i i religijna, bo też warto zauważyć, że ta mniejszość prawosławna była i jest niezwykle lojalna, która była, że tak powiem, odziedziczona przez trzecią Rzeczpospolitą. Natomiast no, ta struktura etniczna ewidentnie w ciągu ostatnich trzech lat drastycznie, podkreślam, drastycznie się zmieniła. W mojej, ja to oceniam bardzo negatywnie. Uważam, że to nie jest dobry trend. Uważam, że to jest nie tylko obciążenie dla systemu opieki społecznej, ale to jest potężne zagrożenie dla bezpieczeństwa wewnętrznego. Skala tej migracji moim zdaniem nie jest kontrolowana przez służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo wewnętrzne, bo technicznie, fizycznie tego się nie da zrobić. Nawet przyjmując to, te słowa pani Panczenko, która tak straszyła i mówiła już o tych dziesięciu procentach obywateli Polski pochodzenia, dziesięciu procentach mieszkańców Polski, którzy mają być Ukraińcami, obywatelami Ukrainy, no to to jest w granicach powiedzmy czterech milionów ludzi. No to nie ma takich możliwości technicznych, osobowych, kadrowych, aby polski kontrwywiad sprawdził każdego z tych czterech milionów obywateli Ukrainy, którzy przyjechali do Polski. Podobnie ma się rzecz z kilkuset tysiącami obywateli z różnego rodzaju krajów islamskich. No, No nie ma takich możliwości, aby tych ludzi wszystkich prześwietlić i to jest bardzo niebezpieczna sytuacja, ponieważ powoduje zagrożenie wywiadowcze dla państwa polskiego, możliwość plasowania różnego rodzaju rezydentur wywiadu, czy to legalnego, czy nielegalnego na terenie państwa polskiego, różnego rodzaju komórek sabotażowych, dywersyjnych. Wiemy doskonale, że struktury państwa polskiego są spenetrowane przez imigrantów od tych, powiedzmy, urzędów gmin po nawet ministerstwa, różnego rodzaju od sprzątaczek po informatyków. No i to jest potężne zagrożenie. I, I można oczywiście tutaj straszyć Rosją i mówić, że tylko i wyłącznie wywiad rosyjski Polsce zagraża, no ale spójrzmy na rzeczywistość, spójrzmy jak, jak, jak ryby w wodzie czują się inne wywiady, czy to niemiecki, czy izraelski, czy amerykański, brytyjski, ale także chiński, czy, czy kraje, wydawałoby się nawet egzotyczne, które dzięki tym nowym falom migracyjnym są w stanie plasować swoją agenturę w Polsce, i, a w mediach jest praktycznie cisza na ten temat.
My jako dzieci szkół średnich z czasów P R L-u mieliśmy wbijane do głowy, że po pierwsze przyczyną upadku pierwszej Rzeczypospolitej były mniejszości narodowe, a po drugie podstawowym pozytywnym efektem tego, jakie dziś mamy granice, mowa była wówczas o P R L-u, jest to, że jesteśmy homogeniczni. I myślę sobie, że narodowościowo, i myślę sobie, że, że ta nasza homogeniczność jest źródłem sukcesu, który Polska odniosła w czasach Rzeczypospolitej trzeciej. Myślę tutaj głównie o sukcesie oczywiście ekonomicznym, bo, bo państwo było zjednoczone, bo państwo nie miało tego rodzaju problemu, problemów, z którymi dziś musimy się mierzyć. Ale wróćmy do tego konfliktu indyjsko-pakistańskiego, bo myślę, że każdego interesuje możliwy scenariusz ten, ten czarny. No bo jeśli to jest wojna o wodę, no to, to, to myślę, że, że, że da się to jakoś zracjonalizować i wielkiej wojny nie będzie. Ale jeśli, tak jak pan zasugerował, jest to pomysł Stanów Zjednoczonych i Chin na proxy war, to to może być, to, to może być rzeczywiście zaczyn potężnego konfliktu, który, który no, gdzieś nad nami wisi, a może to jest właśnie dobry z perspektywy obu supermocarstw patent na to, żeby spiąć się w tym militarnym uścisku, prawda, i żeby no, w ten sposób rozstrzygnąć swoje strefy interesów, swoje biznesy, nie tylko w tamtym rejonie, ale i na całym świecie.
No, tu są dwie kwestie. Tak jak pan redaktor słusznie zasugerował, gdyby to był tylko i wyłącznie spór o wodę, chodzi o te dopływy Indusu, o sam Indus i o te dopływy. No India, Indie mają zagwarantowany dostęp do, do trzech rzek na wschodzie, do Bias, Sutlej i Ravi, Pakistan do Indusu, Dżelamu i Chanabu.
Gdyby to tylko i wyłącznie chodziło o ten traktat z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, to myślę, że przy mediacji międzynarodowej, a nawet i bez tej mediacji międzynarodowej oba państwa byłyby w stanie dojść do porozumienia. Proszę zobaczyć, że ten traktat obowiązywał nawet w, trakta- w czasie wojen między tymi państwami i nie był naruszany. Jest tutaj moim zdaniem drugie dno, to jest właśnie to zagrożenie proxy war. O co, wszyst- o, o co w tym wszystkim chodzi? Jak nie wiadomo, o co chodzi, no to chodzi o pieniądze. I tutaj warto przyjrzeć się temu, co się wydarzyło czwartego maja bieżącego dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Mediolanie, we Włoszech. Sprawa zupełnie przemilczana w polskich mediach, a przynajmniej tych mediach głównego nurtu, a mianowicie spotkanie w formacie ASEAN plus trzy. ASEAN, czyli Stowarzyszenie Narodów Azji Południowo-Wschodniej, dziesięć państw plus trzy kolejne państwa, Japonia, Korea Południowa i Chińska Republika Ludowa. Niezwykle ważne spotkanie mówiące o stworzeniu nowych mechanizmów reagowania na kryzysy finansowe. Jest to odpowiedź na cła Trumpa. Jest to odpowiedź na cła Trumpa. Wszystkie trzynaście państw opowiedziały się za wspieraniem R C E P albo R C E P, jak kto woli czytać ten skrót, Regional Comprehensive Economic Partnership, czyli inicjatywa powstała w wyniku niezgody na amerykańskie T P P, czyli Partnerstwo Transpacyficzne. Chiny w piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku doprowadziły do podpisania takiej największej w historii świata umowy o wolnym handlu. Ona weszła w życie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a to wszystko wynik katastrofalnej polityki Trumpa, który zraził do siebie państwa Azji i Pacyfiku. Przypomnę tylko, że Barack Obama wy-, wynegocjował partnerstwo transpacyficzne z dwoma, z dwunastoma państwami Azji i Pacyfiku, a Trump dwa dni, dwa dni po zaprzysiężeniu jako czterdziesty piąty prezydent Stanów Zjednoczonych w lutym dwa tysiące siedemnastego roku zerwał partnerstwo transpacyficzne, czym dał impuls Chinom. I co zrobiły Chiny? Chiny nie tylko zrobiły największą w historii świata umowę o wolnym handlu, ale obecnie na szczycie w Mediolanie przyjęto, że państwa mają rozliczać się w lokalnych walutach, w swoich krajowych walutach, czyli dolar jest deprecjonowany w wymianie handlowej. Co więcej, inwestycje mają pójść w obligacje, uwaga, krajowe, czyli państwa między sobą mają wykupywać obligacje, a nie do tej pory, tak jak robiły to Chiny, inwestować y, przede wszystkim w obligacje amerykańskie. No i to jest ogromne uderzenie w interesy, w interesy amerykańskie, stąd nie ma się co dziwić, że Amerykanie podejmują takie nerwowe ruchy, jak wizyta J D Vance'a właśnie w Indiach, próba przekonania, próba konsolidacji grupy Quad, czy też Quad Plus, jest grupa AUKUS jeszcze w, w tym zakresie, natomiast widać, że Chińczycy są bardzo mocno do przodu w tej całej układance, powiedziałbym, takiej ekonomicznej i co ważne, jeszcze chciałbym podkreślić jedną rzecz, o czym się bardzo w Polsce mało mówi, jest specjalna inicjatywa Chiang Mai, inicjatywa, która jest pokłosiem wielkiego kryzysu na rynkach azjatyckich z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Ona została, ta inicjatywa została podpisana w roku dwa tysiące dziesiątym Tam był taki fundusz założycielski sto dwadzieścia miliardów dolarów amerykańskich, podniesiony dwa lata później o sto procent do dwustu czterdziestu miliardów. Głównymi udziałowcami są Japonia i Chińska Republika Ludowa. Ten, ta inicjatywa Chiang Mai ma uza-, uniezależnić kraje ASEAN plus trzy, czyli właśnie to Stowarzyszenie Narodów Azji Południowo-Wschodniej plus Chiny, Japonia, Korea Południowa od różnego rodzaju turbulacji, turbulencji na rynkach walutowych. Ma te rezerwy walutowe właśnie to jest blisko ćwierć miliarda dolarów i co najważniejsze, ma to pozwala zarządzać regionalnymi problemami z krótkoterminową płynnością, czyli uniezależnić się od Międzynarodowego Funduszu Walutowego i od polityki amerykańskiej. I to jest dzisiaj potężne, największe moim zdaniem zagrożenie dla, yy, dla Stanów Zjednoczonych, czyli yy, próba wyrzucenia dolara jako głównej waluty z obiegu handlowego na świecie. Do tego oczywiście jest jeszcze daleko, to nie jest tak, że to już zapadły jakieś konkretne decyzje, ale widać, że coraz więcej państw, nie tylko globalnego południa, ale także dotychczasowych sojuszników amerykańskich zaczyna tracić wiarę w, w amerykańską przewidywalność i w amerykańską pomoc. No to jest moim zdaniem to, co się wydarzyło w Mediolanie czwartego, czwartego maja, to jest żółta kartka ze strony sojuszników amerykańskich Japonii i Korei Południowej dla administracji Trumpa. A teraz dodajmy do tego jeszcze procesy federalizacji Unii Europejskiej. Całkiem niedawno Gitanas Nausėda, prezydent Litwy, powiedział wprost, że Litwa ma plan B na wypadek czego? Opuszczenia Europy przez Stany Zjednoczone. Spójrzmy na nową norweską strategię bezpieczeństwa narodowego. Mówi się o osłabieniu więzi transatlantyckich. Przecież Norwegia była członkiem założycielem NATO, jednym z najbardziej takich aktywnych państw, które chciały wspierać te więzi, a mówi się wprost o tym, że administracja Trumpa jest nieprzewidywalna, że rośnie ryzyko wycofania czy też drastycznego ograniczenia obecności amerykańskiej w Europie. No i na koniec warto przypomnieć, że obecnie obowiązująca strategia bezpieczeństwa narodowego państwa polskiego, podpisana przez prezydenta Andrzeja Dudę, mówi wprost, że bezpieczeństwo nas wszystkich w Polsce opiera się na partnerstwie ze Stanami Zjednoczonymi, na członkostwie w NATO. No, wygląda to bardzo słabo.
Tak, no z pana komentarza wieje grozą. To oznacza, że jest zaczyn na wielką wojnę, gdzie naprzeciwko siebie staną Chiny stojące za Bangladeszem, tfu, za Pakistanem i, i Stany Zjednoczone za Indiami. Ale wróćmy jeszcze na moment w naszym wywiadzie do sytuacji na Ukrainie, bo to też nie jest sukces, no nie wiem jak pan to interpretuje, ale to też chyba nie jest sukces Donalda Trumpa. Kwestia pokoju, rozejmu, czy, czy co tam ma się w końcu zadziać, rozwleka się.
Póki co wojna trwa. No i, no i nie widać jakiejś takiej rychłej perspektywy, jak nożem uciął zamknięcia tej wojny, czy jej zatrzymania. No, no i coraz bardziej podnoszą się głosy, że, że tutaj miało być dwadzieścia cztery godziny, a, a robi się z tego dobre pół roku, prawda?
No nie, no ewidentnie nie jest to sukces Donalda Trumpa. Uważam, że bardzo mocno przelicytowali, przeszarżowali politycy w Polsce, różnego rodzaju wszelkiej maści komentatorzy, trumpiści, jakby ich nie nazywał w Polsce, którzy uważali, że Donald Trump jest jakimś gołąbkiem pokoju, zbawcą, który na białym koniu przyjedzie, zaprowadzi pokój i zapewni y, krainę mlekiem i miodem płynącą i bezpieczeństwo państwu polskiemu. No wręcz odwrotnie, tak nie jest. Donald Trump odchodzi od retoryki demokracji liberalnej, y, mówi językiem Mówi językiem właściwie w wielu aspektach Władimira Putina, mówiąc o aneksji siłowej, siłowej aneksji Grenlandii. No to, to, to jest język, który odchodzi od tej tradycji, powiedziałbym, takiego pewnego sztafażu, no bo oczywiście Amerykanie prowadzili politykę bardzo agresywną i prowadzą politykę niezwykle agresywną na całym świecie, ale przynajmniej próbowali grać dobrze w P R, próbowali to P R-owo, marketingowo jakoś dobrze obudowywać. Trump się właściwie już nie cacka i nawet nie udaje, że szanuje prawo międzynarodowe. Jego postępowanie wobec Iranu, które grozi tak naprawdę potężną wojną, potężną, mającą skutki no, ogromne dla całego świata, I, i to takie bezwarunkowe wspieranie Izraela, no, pokazuje, że, że Trump się nie, nie cofnie przed niczym. Zresztą nawet te, te, ta jego toponi, ta polityka toponimii, nazywanie Zatoki Meksykańskiej Zatoką Amerykańską, czy obecna najnowsza propozycja, aby Zatokę Perską nazywać Zatoką Arabską, to jest nic innego jak policzek oczywiście dla Teheranu i, i bardzo niebezpieczna polityka. Trump chciał zrobić deal, mówiąc jego językiem, ale ma słabe karty. No mówmy sobie szczerze, Stany Zjednoczone nie wyślą swoich dywizji ani powietrzno-desantowych, ani swoich ciężkich dywizji pancernych czy zmechanizowanych na Ukrainę. Nie zrobiły tego przez trzy lata, nie zrobią przez kolejne trzy. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Wynegocjowano umowę o surowcach krytycznych, nazywanych umową o minerałach, ale to nie tylko chodzi o minerały, nie chodzi tylko i wyłącznie o pierwiastki ziem rzadkich, tam chodzi o surowce krytyczne. Używając tej terminologii, która obecnie panuje, czyli także o węglowodory, o gaz ziemny, ropę naftową, no ale patrząc na realia, patrząc na to, jaka rzeczywistość jest, a nie jaką byśmy chcieli, żeby była, no to samo wydobycie litu, przygotowanie wszystkiego, prawda, badań geofizycznych, odpowiednich odwiertów i tak dalej, i tak dalej, to jest około dziesięciu lat, aby rozpocząć takie wydobycie litu. Przypomina mi to umowę o minerałach zawartą z marionetkowym rządem Afganistanu, kiedy jeszcze Amerykanie okupowali Afganistan przed swoją ucieczką w okresie prezydentury Bidena, wtedy kiedy setki tysięcy ton sprzętu wojskowego zostawiono talibom. Właściwie to naj, najdłużej trwająca w historii wojna Stanów Zjednoczonych i wojna przegrana, o której wiele, wielu amerykańskich generałów mówiło wprost, że jest to wojna, wojna przegrana. Trumpa nie stać na kolejną przegraną wojnę. W związku z tym no, Ukraina zostanie pozostawiona sama sobie, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Trump wy, wyciśnie jak cytrynę Ukrainę. Korporacje, rząd amerykański, Departament Skarbu będzie handlował tymi złożami z jakimiś korporacjami ponadnarodowymi prawdopodobnie, natomiast to nie są żadne gwarancje bezpieczeństwa. To, że dzisiaj, ósmego maja, Wierchowna Rada, Rada Najwyższa, Jednoizbowy Parlament Ukraiński przyjął jednogłośnie te, to, to porozumienie, no to pokazuje, że tonący brzytwy się chwyta. To jest próba jeszcze uratowania tego, co jest do uratowania i, i podziału jakichś, jakichś zysków, natomiast nie ma co do tego że żadnych wątpliwości, że dzisiaj Unia Europejska czy europejscy sojusznicy NATO nie są w stanie zastąpić Stanów Zjednoczonych, nie ma takiej możliwości. Natomiast Ukraina jest pozostawiona sama sobie i te straty, jeżeli będzie ponosiła dalej takie, no to czeka katastrofa geostrategiczna Ukrainy.
No, nie był to optymistyczny komentarz, sami Państwo przyznają, ale mówmy prawdę, no, dobre czy złe, ale zawsze prawdziwe wiadomości mają swoją wartość i takie nam dzisiaj opowiedział, o takich nam dzisiaj opowiedział pan doktor Leszek Sykulski, któremu serdecznie dziękuję za rozmowę. Bardzo dziękuję, panie doktorze.
Dziękuję, kłaniam się.
A państwa proszę, zostańcie z naszym kanałem. Kolejne ciekawe wywiady za chwilę.